TikTokerka wyjasnia znudzonego Pique, kiedy facet jest szczerzy to dlugosc zwiazku nie ma znaczenia, wideo. Medialna awantura między Shakira a Gerardem Pique już teraz ma swoje zasluzone miejsce w annalach popkultury. Diss-track, kuklowiedzma czy terroryzowanie bylych teściów to tylko niektóre ze sposobów, którymi piosenkarka postanowiła zwalczyć slynny sloik dzemu, za sprawę którego dowiedziała się o zdradzie. Furorę w sieci robią też kolejne filmiki z udziałem pary, w których to fani Shakiry gorączko doszukuje się dowodów na to, że ich związek od jakiegoś czasu skazany był na klęskę. Wina obarczaja oczywiście Pique, któremu zdarzyło się publicznie okazać oschlosc ukochanej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jeden z filmików, na którym piłkarz ewidentnie nie przyjął się nowa fryzura piosenkarki, wyglądając przy tym na jawnie znudzonego, zwrócił uwagę pewnej Meksykanki, która w związku z tym postanowiła zanalizować relacje byłych już partnerów. Stacy Diaz Apodaca to jedna z gwiazd TikToka, która może pochwalić się niemałym gronem widzów. Na swoim profilu Meksykanka zgromadził ponad dziewięćset tysięcy obserwujących, a sam filmik, w którym przyjrzała się Shakirze i Pique, ma niemal dwa miliony odsłon. Zdaniem Apodaki relacje między Shakira a Gerardem od dawna stały pod znakiem zapytania, o czym doskonale miało świadczyć zachowanie piłkarza. Mężczyzna zawsze pokazuje, kiedy kończy związek. Ja szczerze wierzę, że oni nie zachowuje się fałszywie i nie potrafia tego ukryć. Wiele razy, kiedy my, kobiety, jesteśmy tak zaślepione miłością, mówimy sobie, że po prostu mężczyzna jest zmęczony. Że miał ciężki dzień w pracy. Kiedy facet jest szczerze zakochany, to dlugosc związku z dana kobieta nie ma najmniejszego znaczenia, zaczęła. Zdaniem Meksykanki prawdziwy zakochany partner będzie komplementował ukochana bez względu na wszystko. Tego z kolei nie można dostrzec w filmiku będącym przedmiotem jej analizy. Nie podnoszę tu alarmu, ale jeśli twój facet wścieka się przez takie drobnostki jak włosy, nowy outfit czy szminka do ust, albo zachowuje się w podobny sposób, to dla mnie jest to red flag. Jeśli nie będziecie traktowali jak najważniejszej cheerleaderki, to trzeba się zastanowić, co się dzieje, apelowała. Zgadzacie się z jej opinią?